Witajcie na moim kanale. Ja dzisiaj jestem w domu Lasarny, jak tutaj mogliście zauważyć, ale nie o tym jest odcinek. Odcinek jest o tym, bo chcę, żebyście mi pomogli po prostu zdecydować w dwóch kwestiach. Co byście chcieli zobaczyć na moim kanale? Może z jakiejś innej gry byście coś chcieli zobaczyć? Czy też z innych, nie wiem, jakiś może z Movie Star jakiś szczególny odcinek, nie wiem. Teraz uzbierałam 2000 coinsów, więc może jakiś, nie wiem, jakieś robienie looków, czy coś w tym stylu, czy udekorowanie domu. I też pomóżcie mi, czy chcecie, żebym nagrywała na TikToku. Jeżeli chcecie, no to napiszcie mi w komentarzu i w ogóle, czy jeżeli chcecie jakiś specjalny odcinek, na przykład odcinek z widzami, czy coś w tym stylu, żebym nagrała. Chętnie przeczytam wasze propozycje, bo dla mnie wasze zdanie jest najważniejsze. No i chcę, żeby ten kanał jakby wam się dobrze oglądał, a mi <laughs> dobrze też się tworzyło jakby nowe filmiki, odcinki i tak dalej. Dzisiaj odcinek nie jest za długi, ponieważ chciałam wam tylko po prostu jakby tak poinformować i zapytać. Piszcie w komentarzach, bo jest to dla mnie naprawdę bardzo ważne. Mam nadzieję, że ogólnie cały kanał mój wam się podoba i że odcinki, które wsadzam, są naprawdę fajne, bo ja się naprawdę staram, naprawdę lubię to robić i bardzo wam dziękuję za 25 subskrypcji, bo jest to naprawdę dla mnie jest to super osiągnięcie. No i ogólnie myślę, że to już będzie koniec tego odcinka. <laughs> To jakby nie był taki odcinek, tylko trochę mini taki shorts, chociaż trochę dłuższy, no tam 2 minuty powiedzmy. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, że poświęciliście swój cenny czas. No i papatki!